Modlitwa o uzdrowienie skóry. Trądzik, alergia, pryszcze, egzema, choroby, wszystkie problemy. Witam w modlitwie o uzdrowienie Twojej skóry. To jest po prostu modlitwa, którą ułożyłem, w której chciałbym modlić się za każdego, kto jest w zasięgu mojego głosu. Wszystko, o co was proszę, to zgódźcie się ze mną, kiedy się modlę i razem będziemy szukać naszego Ojca Niebieskiego. Proszę, medytuj nadal nad tą modlitwą dla siebie samego. Możesz mówić to codziennie lub słuchać tego w kółko i pozwól Słowu Bożemu dotrzeć głęboko do Twojego ducha. Pomódlmy się. Ojcze Niebieski, gromadzimy się razem i zgadzamy się w cudownym i potężnym imieniu Jezusa. Tam, gdzie zgromadzi się dwóch lub więcej, tam będziesz pośród nas i wszystko, co uzgodnimy w Twoim imieniu, z pewnością uczynisz. Biblia mówi, że jeśli istnieje nieprzebaczenie, należy się nim zająć przed modlitwą. Dlatego teraz uwalniamy przed Tobą wszelki gniew, złe uczucia lub inne złe nastawienie. Składamy je u Twoich stóp, uwalniamy i przebaczamy tym, którzy nas skrzywdzili. Ojcze, w imieniu Jezusa nie ma dystansu w duchu i dziękujemy Ci za słuchacza, który pragnie modlitwy o uzdrowienie swojej skóry. Chwała Ci za Jezusa, Ojcze. To przez Twojego Syna należy do nas wszelkiego rodzaju uzdrowienie. Jezus zapłacił pełną cenę za uzdrowienie słuchacza. Twoje słowo tak mówi, a my w to wierzymy. Razem w modlitwie wznosimy słuchacza do Ciebie właśnie teraz, niezależnie od tego, z czym może mierzyć się, jeśli chodzi o jego skórę. Przedstawiamy przed Tobą wszelkie troski, zmartwienia, niepokoje i rzucamy je pod Twoje stopy. Proszę, pomóż słuchaczowi, Ojcze, złożyć te wszystkie sprawy w Twoje zdolne ręce, bo Ty się nim opiekujesz. Opierając się na autorytecie Twojego słowa i w imieniu Jezusa mówimy do wszystkich problemów z jego skórą i wiążemy je. Przeklinamy te rzeczy i nakazujemy im opuścić ciało słuchacza. Zatrzymajcie się teraz. Nie ma was już więcej. Ganimy was. Ustąpcie i odstąpcie teraz. W imieniu Jezusa przywołujemy krew Jezusa nad skórą słuchacza. Zwyciężą dzięki krwi baranka i słowu swojego świadectwa. Trądzik, pryszcze, egzema, wszelkie choroby skóry muszą ugiąć się przed krwią i imieniem Jezusa. Chwała.
W tej chwili uwalniamy uzdrawiającą moc przez Jezusa na całej skórze słuchacza, od czubka głowy do podeszew stóp w tej chwili. Ogłaszamy teraz nad nimi siłę i pokój w imieniu Jezusa. Modlimy się, aby zostali ożywieni od wewnątrz. Mieszka w nich ten sam duch, który wskrzesił Jezusa z grobu i prosimy, aby On również ożywił skórę słuchacza. Chwała Ci, Panie. Alleluja. We krwi jest zwycięstwo. Krew Jezusa czyni słuchacza zdrowym. Niczego nie brakuje. Nic nie jest złamane ani popsute w ich ciele i skórze. W imieniu Jezusa ogłaszamy teraz wyzwolenie słuchacza. Wiążemy i ganimy strach w imieniu Jezusa, który może próbować przyjść na słuchacza. Odejdź już. Dziękujemy Ci, że w tym trudnym dniu możemy Cię wezwać i Ty wybawisz. Oddajemy Ci cześć i chwałę właśnie teraz. Alleluja. Chwała Ci, Panie. Wywyższamy Cię. Dziękujemy Ci, że nawet teraz Twoja niesamowita moc działa w skórze słuchacza od środka. Każda komórka, każdy narząd, każdy system, Ojcze, każde chemiczne działanie i reakcja, wszystko, cała ich tkanka skórna, Ojcze, wszystko działa tak, jak Ty to stworzyłeś. Twoje namaszczenie działa teraz w każdej części ciała słuchacza. Chwała Tobie, Ojcze. Alleluja. Ty, Panie, jesteś godzien wszelkiej czci i chwały. Kochasz słuchacza, Ojcze. Twoja miłość do słuchacza jest wieczna. Nie ma końca. Twoje miłosierdzie jest dla nich nieskończone. Proszę, daj słuchaczowi mądrość i objawienie, jeśli jest coś, co powinni zrobić lub przestać robić, aby pomóc dojść do pełnego uzdrowienia, które teraz ma miejsce dla nich właśnie teraz. Gdy odejdą od tej modlitwy, przypomnij im, aby mówili Pismo Święte nad sobą. Pomimo tego, co czują, Twoje słowo jest prawdą. Są uzdrowieni, są całkowicie zdrowi dzięki Jezusowi. Tak, Ojcze, Ty jesteś ich uzdrowicielem, ich lekarzem i Ty realizujesz uzdrowienie, które zostało dla nich kupione na krzyżu Kalwarii. To darmowy dar, Ojcze, chwała. Trądzik, pryszcze, egzema, wszelkie choroby skóry muszą ugiąć się przed krwią i imieniem Jezusa. Chwała, chwalimy Cię, że skóra słuchacza jest uzdrowiona. Nazywamy ich uzdrowionymi i zdrowymi, odnowionymi przez samego Pana. Tobie, Ojcze nasz, niech będzie wszelka chwała i wszelka cześć i wszelka chwała.
Alleluja. Wierzymy i otrzymujemy wszystko, o co się modliliśmy, i z góry oddajemy Ci chwałę, ponieważ ta modlitwa została wysłuchana. W cudownym i drogocennym imieniu Jezusa modlimy się. Amen.